Cześć, witam Was w ostatniej części filmów treningów z Olą. Zanim dobrnęliśmy do tego najbardziej zaawansowanego treningu, jest już za nami naprawdę tych kilka tygodni fajnie, regularnie przepracowanych przez Olę. Przy okazji, wykorzystując chwilę, zapraszam Was do dołączenia do grupy Świadomi Zdrowia. Żeby to zrobić, wejdźcie sobie na stronę patryk sobotka kropka p l, tam znajdziecie odnośnik. Ja, Natalia i Patryk zamieszczamy tam co jakiś czas ciekawe artykuły, które poszerzają e, Waszą świadomość dotyczącą zdrowia. Ja zajmuję się tą kwestią ruchu, Patryk z Natalią bardziej kwestia emocji, stresu. A teraz lecimy robić trening z Olą. Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Z Olą za chwilę zaczniemy sobie nasz trening i e, będziecie mogli się dzisiaj przyjrzeć, jak ja sobie pracuję z moimi podopiecznymi, bo pierwsza wizyta to była diagnostyka, testy ruchowe, druga to wprowadzenie prostych ćwiczeń i dziś zajmiemy się ich progresją. Zobaczycie, że nie trzeba codziennie wykonywać innego treningu, zmieniać ćwiczeń o sto osiemdziesiąt stopni. Są to subtelne zmiany, które w kontekście kilku tygodni dają mega spektakularne e, zmiany. I będziemy sobie prostować właśnie tą nogę. Gdy masz ją wyprostowaną, kręgosłup się nie rusza. Teraz prawa ręka wykonuje ruch wiosłowania. Do mnie łokieć. Stop, trzymasz i teraz wykręcasz, rotujesz swój tułów w prawo. Właśnie, a tu trzymaj równowagę. I stop. Wracasz. Ręka, teraz noga. I zrób tak jeszcze dwa razy, dobra? Na tą stronę. Stop, tu jak najmniej ruchu, wiosłowanie, dokręcasz tułów, nie gubisz y, stabilizacji z miednicy i wracasz. Ręka, powoli noga. Ok. I to jest właśnie progresja Bird Doga. Na początku zaczęliśmy w pierwszym filmie bez kostki, ruch był samej nogi, a tutaj już jest deficyt, czyli podwyższenie. Luz, możesz sobie odpocząć. Doszła nam jeszcze kontrola e, ręki, tak więc de facto tylko na lewej ręce, prawej nodze musiała się Ola utrzymać. E, dwa punkty podporu i jeszcze większe zaangażowanie mięśni brzucha plus stabilizacji miednicy, między innymi pośladkowy średni. Nie? Teraz przejdziemy sobie do kolejnego ćwiczenia, martwy robak. Znowu poprzedni film to martwy robak z piłką, gdzie bujaliśmy się na lewą, prawą stronę, a teraz e, w drugim e, treningu dostajesz progresję i to będzie już bezpośrednio ruch. Połóż się na plecach. Hop. Ręce są wzdłuż Twojego tułowia na ziemi. Podnieś sobie nogi dziewięćdziesiąt stopni. Super. I teraz zrób sobie po dwa ruchy na ugiętej nodze. Ja Ci ją teraz poprowadzę. Tyle. Chcielibyśmy tuż nad ziemią ją zatrzymać, ale pamiętaj, że Ty chcesz mieć cały czas lędźwia zbliżone do ziemi. One się tam mają nie ruszać, nie?
Mhm.
Z wydechem opuszczasz nogę, z wdechem ona wraca. I tylko dwa powtórzenia.
A serię docelową zrobimy sobie już z ciśnieniomierzem. Tak jest. I teraz zobacz. Ja sobie wsuwam pod lędźwia Oli ciśnieniomierz. Połóż sobie z powrotem. Hop. Ok. Ten ciśnieniomierz ustawimy na wartość między trzydzieści a czterdzieści milimetrów słupa rtęci. Ja ustawiam o, na czterdzieści. Teraz Ola, musisz ręce sobie dać wzdłuż tułowia. Tak, czekaj. Hop. Właśnie. Czy ty czujesz, że ten ciśnieniomierz pod twoimi lędźwiami jest równo, czy nie?
Tak.
Jest ok.
Ciutkę za. Teraz jest.
Dobra, w porządku. I teraz, kiedy to ciśnienie rośnie, to znaczy, że Ola za mocno wbija lędźwia w ziemię. Jeśli ucieka lędźwiami z, mm, spod ziemi, to będzie ono spadało. I ja bym chciał, żeby utrzymywało się na poziomie czterdziestu. Dobra, i podnieś sobie jedną nogę. Dobra, teraz drugą. Ok. No, tu nam trochę spadło. Jeszcze raz powtórz i staraj się nie gubić tego napięcia. I tu jest ważne, że oddychamy sobie w trakcie tego ruchu prostego, gdzie nogi już odkładamy na ziemię. Nie ma czegoś takiego, że zaciskamy zęby, robimy bezdech. Super. Progresją tego ćwiczenia, Ola, dwie nogi spróbuj unieść, tylko najpierw prawą, później lewą. Miej je w powietrzu.
Dobra.
Hop, super. Tak, trochę musisz docisnąć lędźwia. Dobra, i teraz tyle, ile jesteś w stanie, opuszczasz jedną nogę, pilnuj, wracasz. Zobacz, że za bardzo ci spadło ciśnienie, więc spróbuj pół zakresu użyć. Nie? Nie przejmuj się, że musisz koniecznie działać nogą aż do ziemi, a ja sobie podsunę pod twoją głowę, unieś ją, kostkę. Połóż sobie głowę tak, żebyś mogła e, obserwować lepiej e, zegar samego ciśnieniomierza, bo on ma po prostu krótki wężyk.
O, teraz jest lepiej, no.
Jeszcze raz, jedna noga, druga, tak jest. I powolutku sobie opuszczamy jedna, powrót i druga. Ok. I to ćwiczenie uczy nas prawidłowego napięcia brzucha przy jednoczesnym oddechu i wdrążeniu ruchu naszych nóg. W poprzedniej rozpisce nie było ciśnieniomierza, była piłka pomiędzy kolanami i dłońmi i bujaliśmy się z jednej na drugą stronę, by izometrycznie w ogóle poczuć, że te mięśnie brzucha mają pracować. E, zauważycie, że mając taki ciśnieniomierz pod lędźwiami, zakasłanie, tego typu napięcie będzie powodowało drastyczny wzrost tego ciśnienia i Ola tu musi naprawdę się mega skupiać, mimo że czynność jest bardzo prosta, by utrzymać te czterdzieści Naszą tolerancją błędów jest plus minus wzrost czy opadnięcie tego ciśnienia o dziesięć jednostek, aczkolwiek chcielibyśmy nawet, żeby to był tylko wahanie plus minus pięć. dziesięć wydaje mi się, że to jest wciąż zbyt dużo, lepiej ułatwić wariant do tego, gdzie nie mamy dwóch nóg uniesionych, tylko jedna się rusza, a druga jest stale na ziemi. Więcej też tego typu ćwiczeń zobaczycie w książce Kinetic Control i zachęcam Was właśnie tam do poznawania wiedzy na temat tej koncepcji. Ok, możesz sobie odpocząć. Luz, przejdziemy sobie do kolejnego ćwiczenia. To będzie progresja ćwiczenia z długopisem. Tam też staliśmy w wykroku, mieliśmy długopis, śledziliśmy e, jego ruch e, gałkami ocznymi, tak, oddzielając go od głowy, a teraz nie będzie długopisu. Dajemy sobie rękę w ten sposób, jedna prawa na lewe i odwrotnie lewa na prawy bark. Jesteśmy tak w takiej pozycji, jakbyśmy szli sobie po linie cyrkowej. Lekko ugnij nogę, na której stoisz. Chciałbym, żeby też ciężar ciała był bardziej na nodze wykrocznej niż zakrocznej. Wariant prostszy to gdy stopa z tyłu jest cała na ziemi. Zamykasz sobie oczy, próbujesz złapać równowagę. Bardzo ciężkie ćwiczenie. Raz się udaje utrzymać dwadzieścia trzydzieści sekund. Często jest tak, że coś nas wybija z tego rytmu. No okej, luz. Dobra, więc tu mamy progresję. Zobaczycie, że nie jest to wcale proste, ale można to znowu utrudnić, na przykład po tygodniu wykonywanych ćwiczeń. Pięta do góry i tylko przodostopie zostaje. Znowu pole płaszczyzny e, zmniejsza się, zamykasz oczy i jest zdecydowanie trudniej. Już więcej wychyleń, tak jest, nie zaciskamy zębów, staramy się mieć takie flow, jakbyśmy tańczyli, yy, pływali na desce windsurfingowej, przeciwieństwo sportów siłowych. I luz. Ok. Zmień sobie stronę, porównamy z drugą. Jeśli by się okazało, że na którejś nie jesteśmy w stanie w ogóle się utrzymać z piętą uniesioną, to wtedy robimy na dwie nogi wariant prostszy. Nie ma czegoś takiego, że robimy na lewą trudniejszy, na prawą słabszy, bo budujemy dysbalans. Najpierw słabsza strona musi podgonić silniejszą i później one idą dopiero wspólnie. Jest ok? Mhm. Zamykasz oczy. Dobra. Luz, otwórz, podnieś sobie piętę. Tak jest, noga, na której stoisz, delikatnie ugięta. I znowu zamykamy. Tak jest. No i pauza. Mamy kolejną progresję ćwiczenia. Tak jak mówię, zmiany są subtelne, efekty są duże. Przy przede wszystkim regularnym wykonywaniu. Działamy dalej z kolejnymi ćwiczeniami. Ćwiczenie jaskółka. Po angielsku możemy to nazwać hip airplane. Ja wolę po prostu jaskółka, wtedy test trzeźwości. Każdy Polak wie, o jakie ćwiczenie będzie chodziło. Raz na prawą, na lewą stronę. I teraz zaczynamy od tego, że będziemy się pochylać Później pójdzie wyprost nogi. Piłkę mamy na razie symbolicznie, ona nic nie waży. Później dodamy sobie do tego ciężar, ale to na etapie dalszych progresji. Po to robiliśmy takie ćwiczenia jak martwy robak, bird dog, wszystko w podporze, by tam budować siłę i stabilizację naszego core. I tu już faktycznie w pozycji stojącej móc, e, mając fajnie zbudowany fundament, e, działać dalej z trudniejszymi ćwiczeniami, choćby przydatne ćwiczenie dla osób, które zimą lubią na e, snowboardzie czy na nartach sobie pojeździć. I zrób sobie teraz po dwa powtórzenia na prawą, lewą stronę, bez pośpiechu znowu. Tak jest, samo pochylenie, stop, wyprost nogi, stop, wyprost ramion. Jak jest za ciężko, to bez wyprostu. Raz, dwa, trzy, wracasz. Ekstra. I przeciwna strona, zawsze jedna jest znacznie słabsza. Tak jest. Hop. Dobrze, zwróćcie uwagę, że teraz e, plecy Oli są jak stolik. Nie ma rotacji w żadną ze stron. Postawię tutaj kubek z kawą, on będzie stał. Wróć sobie. I pokażesz mi jeszcze jedno ćwicz- powtórzenie na drugą stronę i sobie omówimy właśnie najbardziej popularne błędy. Nie zawsze musicie po pierwsze schodzić do dziewięćdziesięciu stopni, możecie czterdzieści pięć, bo macie to wykonać porządnie. Jest wyprost nogi, a nie tylko pół wyprostu, większość w zgięciu. I ostatnia rzecz, ta miednica, mamy ją tu poprowadzić, a nie tak zwany sikający pies, czyli jakby ją teraz zrotował. O, to ma być to. I wyprost piłki dopiero wtedy, jak umiemy zrobić to ćwiczenie, możesz wrócić, Ola, bez wyprostu ramion. A zazwyczaj wszyscy biorą się od razu za wyprost, tracą równowagę. Nie. Na razie bez wyprostu, trzy sekundy umiem, dopiero dodaję progresję, a jak nie, to znowu się cofam, być może za tydzień będę robił to e, lepiej. Dobra, do dzieła z kolejnymi ćwiczeniami. Kolejne ćwiczenie, nie mam pojęcia, jak się ono nazywa, bo jest to po prostu wykrok w pozycji stojącej. Pochylam się, jakbym robił martwy ciąg, kolano mam nad stopą, nogę z tyłu mogę sobie piętę wznieść, jak jest za ciężko, to niech ona po prostu będzie na ziemi. Moja prawa ręka zapiera się o lewe kolano, mocno przyciskam tą prawą rękę w kolano, kolano rozpycha moją dłoń. I teraz wolna ręka na mostku, skręcam się w stronę sufitu, dodaję ruch mojej dłoni. Sama dłoń wraca, ja również wracam. I tu mam budować stabilizację już w pozycji bardziej funkcjonalnej. Tenis, gry zespołowe, bieganie, hop, hop. I zaraz Ola wykona to ćwiczenie też w trzech powtórzeniach na stronę pokazowo. Pewnie później w treningu będziesz mieć rozpisanych więcej powtórzeń. Śmiało, na moje miejsce.
Też daj lewą nogę z przodu. Tak jest. Jesteś pochylona, plecy są proste. Prawa ręka przez lewe kolano i staraj się teraz przyciskać ręką w kolano i odwrotnie. Kolano rozpycha twoją dłoń. Lewa ręka na wysokość mostka, spoko. Skręcasz tylko swój tułów, stop. Dodajesz ruch ręki, stop. Wraca ręka, stop i wraca tułów. Ja sobie w taki prosty sposób, na razie dość statyczny, buduję progresję. Były ćwiczenia w leżeniu, w klęku, mamy już pozycję stojącą w wykroku. W kolejnych etapach dodamy dynamikę i ruch, bo przecież na tym mają polegać nasze treningi. Tylko ja mam pewność, że dzięki tej fazie ćwiczeń Ola po prostu będzie miała kontrolę nad ćwiczeniami, które będę rozpisywał w treningu. Hop. Lewa ręka przez prawe kolano, twoja dłoń w okolicy mostka, sam skręt tułowia, patrzysz w sufit, pauza, ruch ręki, ręka wraca. Ok, jeszcze raz. Jak ktoś czuje plecy w tym ćwiczeniu, polecam mocniej dopiąć brzuch i dopiąć dwa pośladki. One są teraz w ekscentryce rozciągnięte, ale to nie powoduje, że nie możemy ich napiąć. To jest dalej możliwe. I los. I brniemy do kolejnych ćwiczeń. Czyli po kolei. My tutaj mamy jako punkt podporu dłoni e, sztangę. Normalnie to może być stół w domu, jakaś półka, szafka, ściana. Wchodzimy sobie na piłę do pilatesu. E, to może być średnica sześćdziesiąt pięć albo siedemdziesiąt pięć centymetrów, jeśli mielibyście zagwozdkę przy jej doborze. E, tu znowu uczymy się, by nasz móżdżek, układ przedsionkowy, błędnik, propriorecepcja całego ciała się integrowała, bo chcę, żeby Ola utrzymywała równowagę, ale to będzie niemożliwe, jeśli napnie zęby, zaciśnie je, będzie robiła bezdech. Ona będzie musiała sobie wyobrazić, że znowu uprawia sporty gdzieś tam wodne, tak jak ten windsurfing, lubię go dawać za przykład. Zaraz to poczuje, jak tylko będzie się chciała izometrycznie napiąć, równowagi nie będzie. A jak taki flow sobie złapie, to bez problemu będzie umiała się utrzymać. Super byłoby, jeśli utrzymywałaby się bez tutaj podtrzymywania stopami za piłkę, chociaż na początku, jak ktoś ma z tym problem, to pozwalam się, by palce podtrzymywały za piłkę, bo po prostu skaluję to ćwiczenie. Ola ma swoje kolana na szerokość bioder. Znowu, jak robię to ćwiczenie z kimś, kto nie daje rady, pozwalam mu, kolana jest nieco szerzej, wtedy on przywodzicielami, kolanami ściska piłę. Trochę jest to ćwiczenie, które przypomina wtedy yy, akcesorium pod jeździectwo. I znowu, jak ta wersja jest łatwiejsza, to zwężamy sobie kolana, jest trudniej utrzymać równowagę. Teraz się puścisz i zróbmy sobie serię dziesięć piętnaście sekund, nie? Chcemy bardziej tutaj jakości nabywać. Super. Hop.
Dokładnie. Jak już będzie Ola na tyle sprawna, to nawet jej nie będą żadne drabinki, podparcia potrzebne. I luz. Jedna taka seria dziesięć piętnaście, a później wydłużamy ją aż do trzydziestu sekund i możemy tak iść w górę w zależności ile mamy czasu na jeden trening. Ćwiczenie proste w tłumaczeniu, trudniej będzie je wykonać. Kończymy sobie drugi zestaw treningowy. E, za chwilę pokażę Wam, e, jaką mam wizję znowu e, na kolejne pomysły ćwiczeń. Cały czas ta sama zasada. Nie zmieniam ćwiczeń o sto osiemdziesiąt stopni, to są drobne elementy, tak by budować fundament, mieć wszystko pod kontrolą. To też napędza Olę do dalszego działania, bo ona widzi, że tymi małymi detalami ćwiczenia są trudniejsze do wykonania, ale w odstępie tygodnia, dwóch, kiedy w domu wykonuje taką jednostkę treningową dwa do czterech razy i jej zajmuje ten trening dwadzieścia trzydzieści minut, jest w stanie naprawdę robić super postępy. Także zapraszam Was do oglądania kolejnej części filmu. Zrób sobie klęk podparty, Ola, ok? I teraz zobaczcie, robiliśmy bird dogi, robiliśmy martwe robaki, ćwiczenia w miejscu. Teraz wykorzystujemy siłę, którą zdobyliśmy dzięki poprzednim treningom do tego, by wprawić tą pozycję w ruch, czyli unosimy delikatnie kolana, palce mamy podwinięte, niedużo, pięć centymetrów gdzieś, ok. I teraz będziemy się poruszać. Nie nadaremno nazywa się to spacer niedźwiedzia, bo prawa ręka z lewą nogą pójdzie do przodu. Wykonaj sobie taki ruch, Ola, hop, raz, dwa, trzy i wracasz z powrotem. Raz, dwa, trzy. Luz, możesz sobie znowu przejść do klęku. Ja powiem, o co tutaj chodzi. Czyli idziemy po przekątnej, prawa ręka, lewa noga i odwrotnie. Mamy dalej trzymać napięcie brzucha, nie robić tego na bezdechu, czyli w trakcie ruchu robić wdech, wydech. I super byłoby, jakby te pośladki, biodra Oli nie bujały się jak na statku e, prawo-lewo, nie kręciły się wokół własnej osi. To nie musi być perfekcyjne. My chcemy wykonywać to ćwiczenie gdzieś tak na czwórkę. Nie? Nie chcemy być przesadnie perfekcyjni, bo przeszkadzałoby nam to w progresie. Jeszcze raz wykonaj to ćwiczenie i staraj się mniej tego ruchu bioderkami wrzucić. Też trzy kroki w przód, w tył. Hop, powolutku. Hop. Super. I do tyłu. Jeszcze raz przód. Hop. Tak jest, bez bezdechu. I tył. Luz. Ostatnia rzecz, czekaj, zostań w tej pozycji. Chciałbym, żeby nie pływały te pośladki góra-dół, więc znowu kolana delikatnie, przód, tył po jednej długości i staraj się nie unosić pośladków bioder, gdy robisz krok do przodu, dobra? Go. O, lepiej. Hop. Tak jest.
I luz. Możesz sobie odpocząć po tej długości. Ok. Znowu mała zmiana, dodajemy ruch, a od razu poczujecie, że znowu brzuch jest e, wyprowadzony z równowagi i to jest dla niego duże wyzwanie. Tydzień, dwa takich ćwiczeń i znowu powinno się ciało zaadaptować i będziemy mogli sobie utrudniać to ćwiczenie. Dobra, progresja jaskółki. Dodajemy sobie przede wszystkim ruchy rotacyjne, bo w nich najtrudniej nam będzie utrzymać równowagę, a one na co dzień są najbardziej nam potrzebne. Przypominam, wszelkiego rodzaju gry typu tenis, łyżwiarstwo, bieganie, gra w piłkę nożną, koszykówka, siatkówka, wszystko się odbywa na rotacjach. I teraz wykonaj sobie sekwencję, którą przed chwilą sobie wytłumaczyliśmy, gdzie wykonujemy w pierwszej fazie tą samą jaskółkę. Stoimy na lewej, prawa noga się prostuje, ręce do przodu, teraz wyprost. Ola skręca się z piłką w prawo, nogę podnosi. Tak. Stop, skręcasz się w lewo, zostaje noga. Stop, znowu jaskółka. Stop i teraz piła w górę, kolano w górę. Pach. Raz, dwa, trzy, luz. Druga strona. Znowu jaskółka. Jak sobie przypomnę Olę z testów diagnostycznych, kiedy ciężko było jej ustać z kijem na jednej nodze, a teraz wykonuje takie ćwiczenia w przeciągu naprawdę e, krótkiego czasu, bo to z dwa miesiące minęły, to jest mega progres. Hop. I góra. Raz, dwa, trzy. Luz. Takich ćwiczeń miałaby pewnie do wykonania pięć do osiem na stronę, a my lecimy dalej. Tak jest. Teraz rotacja do mnie, noga zostaje. Znowu wracasz do pochylenia, ta noga ugięta. Ugnij ją, ugnij, ona ma zostać ugięta. I kopniak kolanem w górę. Hop, luz. I przejdźmy sobie do kolejnych ćwiczeń. Dobra, kolejna progresja robi się ciekawiej. Ta sama piłka, ta sama Ola, tylko dochodzi Artur, który rzuca w Olę piłką, ona ma ją złapać i po prostu ją odrzucić. Czyli mamy multitasking, tasking, dwa zadania do wykonania w jednym czasie, łapanie równowagi plus złapanie piłki, odrzut. No i wiadomo, że progresją będzie fakt, że ta piłka może na przykład ważyć trzy kilogramy i trudniej będzie ją złapać. I tak sobie rzucamy. Jak w trakcie Ola straci równowagę, przytrzymuje się skrzyni, sztangi z boku, elegancko. Hop, bang. I tak możemy sobie rzucać.
Dodatkowym zadaniem, możesz sobie, Ola, zrobić przerwę, może być fakt, że na przykład powiem, by Ola łapała piłkę tylko prawą ręką albo tylko lewą, bo to niekoniecznie musi być piłka taką, jaką ja mam, może być cięższa, ale to może być piłka do tenisa, cokolwiek innego. Byle tylko nie zrobić sobie krzywdy. Luz. Lecimy do ostatniego ćwiczenia, które nam zostało. Największe wyzwanie w treningu, które przygotowałem dla Oli, no bo po to robimy te wszystkie statyczne ćwiczenia, by teraz wprawić tą machinę zwaną Olą w ruch. Czyli lewa noga z przodu, ja jestem skręcony w lewo i teraz zobaczcie, prawa noga w stronę obiektywu, rotuje się do Was, obrót, stop, nie wywracam się, jeśli tracę równowagę, to próbuję znowu ją odzyskać. Zmiana pozycji, ja idę na lewo, lewa noga, stop i teraz prawa noga do przodu i do lewej strony, hop, nie skręciłem się, teraz lewa noga, pach. I koniec powtórzenia. Zrobiłbym to samo na drugą stronę. Cyk, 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 hop, hop. No i wiadomo, że mogę tu manipulować tempem. Mogę robić pauzy, mogę robić to znacznie bardziej dynamicznie. Piłką mogę rzucać, ta piłka może ważyć kilka kilogramów i tak dalej, i tak dalej. Najpierw, bo widzę, że tu Ola jest w dość dużym szoku, nauczymy się w ogóle, jak to wszystko spamiętać. Lecimy. Dobra. Eee, poza kamerami trochę sobie tutaj podziałaliśmy z Olą. Zaczynaliśmy od fioletowej tej lekkiej piłki. Już dzierżymy w dłoni trzykilogramową. Jeszcze nie będziemy nią miotać, rzucać, bo będzie to zbyt trudne, ale faktycznie dzięki temu ciężarowi jesteśmy w stanie lepiej dopinać te mięśnie i czuć w ogóle sens tego ćwiczenia, nie? Wykonaj sobie, Ola, całą sekwencję, którą ja Ci wcześniej pokazałem. A przesuń się trochę do mnie, bo tutaj Ci zahaczy sztanga. Nie, w sensie, o właśnie, super. I lecimy. Noga prawa do boku i do rotacji. Pach. Hop. Krok. Ekstra. Do lustra. Cyk. I spróbuj zrobić to w drugą stronę. Tego nie robiliśmy. No. Noga lewa, zobacz. Do boku i do rotacji. Teraz ty się rotujesz. Tak. Dobrze. Stop. Krok. Dobrze. I teraz noga lewa idzie tutaj i ty chcesz być zwrócona do ściany. Dobrze. I robisz ruch ekstra. Git. Piona. I tym sobie kończymy ten film. Film numer trzy i cztery organizacyjnie spięliśmy w jeden dzień, ale tak naprawdę zanim czwartą, najbardziej zaawansowaną progresję wdrożyliśmy u Oli, minęło między naszymi treningami ze dwa tygodnie. Ola w domu wykonywała dwukrotnie do trzech razy te ćwiczenia, ze mną widziała się dwa razy. I jak widzicie, ten trening już faktycznie zaczyna wyglądać coraz bardziej imponująco, przypominając jednostkę motoryczną i ten trening oczywiście ma swoje kolejne progresje.
Takie jak rzuty piłki, zmiana kierunku ruchu, dorzucanie ciężaru. Moglibyśmy tych filmów naprawdę jeszcze wiele, wiele e, nagrywać. Ja na pewno współpracę z Olą nie zakończę, dlatego że wróciła ona do treningów Muay Thai e, i jak najbardziej tego typu treningi przydadzą się w tym, by podczas uprawiania sportów sztuk walki nie nabyć kolejnych kontuzji albo nie odnowić tych, które już zdążyła sobie e, gdzieś tam zrobić wcześniej. Tłumaczę, o dwunastej jest osiemnasta trzydzieści, jesteśmy w stanie <laughs> zrobić to ćwiczenie. Proszę bardzo, pięknie.
Proceed, I think I might, I think I'm high as a kite. Don't call me for the light, I want a bright night. Don't show 'em like I'm sure, cause they keep it fight. I got my hands.